Moje prace są bardzo intymne, więc trudno mi o nich mówić. Powstawały w ostatniej dekadzie, czy właściwie w ostatnich 15 latach i są swego rodzaju obrazami, ale obrazami niezwykłymi, bo powstałymi na podobraziu, jakim są odciski zdjęte z mego ciała. Odciski zdjęte samodzielnie, bez niczyjej pomocy, które stają się takim płótnem, na którym planuję czy projektuję namalowanie obrazu. Te odciski mają awers i rewers, a więc można oglądać je z dwóch stron. Tutaj obie prace są zawieszone tak, że możemy je oglądać tylko z jednej strony, ale tak naprawdę możemy jeszcze obejrzeć obraz, który jest wewnątrz. Prace są taką próbą zarejestrowania ciała, mego ciała, które ulega ciągłym zmianom. Cały czas <laughs> przekształca się, zmienia i już nie wyglądam tak jak wtedy, kiedy realizowałam tę pracę około 10 czy 8 lat temu. Poza tym odniesienie do doświadczenia pamięci czy rejestracji pamięci, które w kontekście tej wystawy jest szalenie ważne, jest dla mnie też ważne w pracy, w twórczości, bo jest to odniesienie też do rejestracji ciała, nie tylko mojego, ale przy pomocy tych technik zrealizowałam też odciski ciał moich najbliższych. A szczególnie ważne jest dla mnie to, co zrobiłam parę lat temu, rejestrując ciało mego ojca, który niedawno zmarł. I mam dokument jego ciała w postaci masek i fragmentów rąk czy twarzy, czy po prostu fragmentów jego ciała. I myślę, że w kontekście tej wystawy jestem tu wpisana i co przysługuje mi jako zaszczyt w kontekst też i zestawienie z pracami Aliny Szapocznikow. Choć od razu przyznaję, że nie są to prace inspirowane jej twórczością, ale wynikające z jakiegoś własnego doświadczenia i takiej próby dochodzenia do swojej wersji obrazu, bo zdecydowanie nie są to rzeźby, tylko są to obrazy.